Mieliśmy przyjemność dyskutować o transformacji cyfrowej, o dojrzałości cyfrowej, bo to jest temat bardzo ważny z punktu widzenia tego, gdzie jesteśmy i dokąd zmierzamy, jeśli chodzi o digitalizację ochrony zdrowia w Polsce, ale nie tylko w Polsce, bo te wszystkie procesy dzieją się na świecie w ramach tak zwanej rewolucji przemysłu cztery zero, czyli cyfryzacji i automatyzacji. Wczoraj właśnie dyskutowaliśmy, jakie są ważne elementy tej cyfrowej dojrzałości. Są cztery filary transformacji cyfrowej. To jest strategia i wizję, czyli czy posiadamy i budujemy długoterminowe myślenie i długoterminowe dokumenty, które nam pokażą, w jaką stronę zmierzać. Kultura organizacyjna i ludzie, czyli tak naprawdę ci wszyscy, którzy będą z tego korzystali i również ci wszyscy, którzy tworzą ekosystemy cyfrowe. Również zarządzanie i procesy, czyli to, co się dzieje w środku właśnie przedsiębiorstwa, czy szpitala, czy podmiotu, który podlega tym procesom cyfryzacji i w końcu technologie i zasoby niezbędne do tego, żeby ta cyfryzacja się udała, czyli rozwiązania, narzędzia informatyczne, ale również zachęty finansowe i zasoby, które umożliwią uzyskanie tego efektu. I bardzo ciekawe się pojawiły podczas dyskusji podpowiedzi ze strony panelistów, bo z jednej strony mówiono, że właśnie strategia powinna być rodza-, pewnego rodzaju takim przyrzeczeniem, w jaką stronę chcemy zmierzać, pewnego rodzaju mapą, po której będziemy mogli nawigować do konkretnego celu i żebyśmy wiedzieli, jak to robić efektywnie i do tego celu dojść w pewnym momencie, czyli będziemy mogli również parametryzować tą drogę dojścia. Również pojawiły się takie głosy dotyczące zasobów ludzkich, ludzi, którzy w tym uczestniczą, bo okazuje się, że według wielu panelistów właśnie to jest najważniejszy element tej układanki, czyli żebyśmy mieli przywódców cyfrowych, osoby, które będą liderami tej zmiany, będą zachęcały, żebyśmy mieli pewnego rodzaju zapaleńców, ludzi z pozytywną energią, która będzie się przekładała na to, że chcemy w tych cyfrowych rozwiązaniach zaistnieć, ale również poprawa kompetencji i budowanie świadomości u wszystkich tych, którzy będą w ramach tego ekosystemu funkcjonowali, bo okazuje się, że jedną z największych przeszkód są po prostu obawy przed zmianą. Żeby tych obaw nie było, no to po prostu musimy wiedzieć tak naprawdę, co się będzie działo i, i jakby się przygotować na tego typu zmiany. Także tych różnych fajnych rekomendacji było sporo i uważam, że takie dyskusje są potrzebne, bo pokazują, że, że w ten sposób potrafimy wspólnie się zastanowić i dowiedzieć, czego nam brakuje, żebyśmy zmienili polską rzeczywistość ochrony zdrowia w, z analogowej w cyfrową.
Warto byłoby również pomyśleć nad jakby zachęcaniem i edukowaniem i pomaganiem, żeby ci liderzy się pojawiali. Również w szpitalach warto by było, żeby w kierownictwie, w zarządzie były osoby, które faktycznie się tą działką, tym obszarem zajmują, wiedzą, jak to robić, wiedzą, jak pociągnąć za sobą ludzi i również egzekwować w momencie, kiedy jest czas na to, że te narzędzia i ta, ta, ta cała zmiana dokonuje się.